Na Darcy'ego Warda, więc na swoją szansę drugą Emil Pulczyński w tym spotkaniu będzie musiał jeszcze poczekać. No i teraz wielkie napięcie w ekipie leszczyńskiej, wśród kibiców leszczyńskich, którzy oczekują tutaj, no powiedzmy sobie szczerze i nie owijamy tego w bawełnę, odrobienia tej sześciopunktowej straty, oczywiście nie w całości, ale co najmniej odrobienia 2 punktów straty, a w najlepszym przypadku, i o tym na pewno leszczynianie marzą, odrobienia 4 punktów już w wyścigu ósmym.
To prawda, no jak nie teraz, to kiedy, bo po pierwsze Jarek Hampel i Janusz Kołodziej wygrali swoje wyścigi poprzednie, po drugie trafiają na parę, która nie jest dzisiaj najsilniejsza, mam na myśli tych indywidualnie oczywiście, indywidualne poczynania zawodników. Adrian Miedziński nie jest najsilniejszą, nie jest najsilniejszym jak na razie punktem w swojej drużynie. Darcy Ward też miewał już dzisiaj wpadki, więc to tym bardziej powoduje, że leszczyńscy kibice mogą być optymistycznie nastawieni do tego wyścigu, ale wszystko rozegra się oczywiście za chwilę w tym wyścigu.
Nie jedną rezerwę taktyczną i liderów znakomicie jeżdżących zawodników w tym sezonie i nie tylko w tym sezonie widzieliśmy, a okazywało się na mecie, że było zupełnie, zupełnie inaczej.
Tak jest.
No nie ma Emila Pulczyńskiego, w kasku niebieskim jest Darcy Ward. To pokazywał nam realizator. Wydaje mi się, że jest to Darcy Ward. Jeśli jednak, no tak, jest Darcy Ward, więc tutaj jest niewielka pomyłka na grafice.
Tak.
Partnerem Warda jest Adrian Miedziński, natomiast para gości już przedstawiana przez nas Janusz Kołodziej jako rezerwa taktyczna w miejsce Troya Bachelora i już mamy wszystko zgodnie z tym, co jest na torze, i Jarosław Hampel. 24-18 prowadzi Unibax, rezerwa taktyczna leszczyńskich byków, ósmy wyścig dnia, a więc za chwilę zawody osiągną już półmetek, nieruchomo, długo trzyma zawodników sędzia, kto najlepiej ze startu? Janusz Kołodziej, po zewnętrznej próbuje rozpędzać się Darcy Ward, Kołodziej musi blokować i wewnętrzną, i zewnętrzną, a wykorzystuje to wszystko Jarosław Hampel, który znalazł się na ostatniej pozycji. Atak na Adriana Miedzińskiego, upadek torunianina, wyścig oczywiście przerwany, no i będziemy czekać na decyzję arbitra Artura Kuśmierza. Czy był tam kontakt pomiędzy Jarosławem Hampelem? Wydaje mi się, i Adrianem Miedzińskim, że tak. Hampel został z tyłu, potem nabrał prędkości, no i będziemy musieli zobaczyć to na powtórkach. W własnych siłach na całe szczęście wstaje i to dość szybko Adrian Miedziński. No i czekamy na decyzję, czekamy na powtórki. To start do wyścigu ósmego. Kask czerwony Miedziński, kask żółty Jarosław Hampel.
Tak, Janusz Kołodziej wystartował doskonale, wysunął się tutaj 1,5 metra od wewnętrznej części toru.
Bardzo dobrym torem pojechał. Jarek Hampel jechał po zewnętrznej części toru, rozpędził swój motocykl bardzo mocno. Wszedł w łuk swoim torem. Z tego ujęcia ciężko zobaczyć, czy tam był kontakt. Pewnie tak, o już tutaj widzimy nie najbardziej płynną jazdę Adriana Miedzińskiego.
No, wydaje mi się, że troszeczkę przestraszył się tego, że musiał wyhamować motocykl Adrian Miedziński, bo jechał przed nim Darcy Ward i no nie zazdroszczę teraz Arturowi Kuśmierzowi, jaką podejmie decyzję. Jeszcze żadna z lampek nie została zapalona. Czy będzie to kolor żółty, czy też będzie to kolor czerwony.
Na pewno żaden z zawodników moim zdaniem nie popełnił jakiegoś wielkiego błędu, bo Jarek Hampel jechał swoim torem i Adrian Miedziński swoim. Tu widzimy Jarka Hampela, on w tym momencie jest z tyłu, ale wyprostuje swój motocykl szybciej niż obaj torunianie, dlatego jego większa prędkość. Tu się zrównują na prosto. Jarek Hampel wyprzedza nawet Adriana Miedzińskiego.
No i wydaje się, że tak, Adrian Miedziński powinien być z tego wyścigu wykluczony. I taka też jest decyzja sędziego Artura Kuśmierza. No nie godzą się z nią toruńscy kibice, ale więcej przemawia za tym, że będzie wykluczony, o właśnie, Adrian Miedziński. I taką też decyzję podejmuje Artur Kuśmierz. Upadek, wykluczenie Adriana Miedzińskiego. No i teraz są naprawdę w komfortowej sytuacji leszczynianie, ale nie byłbym taki pewien, bo wydaje mi się, że Darcy Ward może tutaj pogodzić i Kołodzieja, i Hampela, bo Hampel popełnił błędy tutaj, przegrał start, pierwszy łuk nie był taki, jak powinien być, ale też druga strona była taka, że wszyscy po tym roszeniu, po tym równaniu toru chcieli znaleźć się przy wyjściu z pierwszego łuku przy krawężniku i tam po prostu zabrakło miejsca dla Jarosława Hampela.
Darcy Ward dobrze wystartował. Myślę, że gdyby ten tor był nierównany, gdyby ten wyścig był tuż przed równaniem, to miałby większe szanse, aby wyprzedzić Janusza Kołodzieja po tym torze, po którym jechał, po zewnętrznym torze. Tak tracił prędkość, bo Janusz Kołodziej jechał po tej optymalnej ścieżce, idealnie się wysunął 1,5 metra od tej wewnętrznej białej linii. Wiedział, że nie może jechać tuż przy krawężniku, bo tam właśnie Darcy Ward mógł mniej włamanym motocyklem po prostu go pokonać. Tak wysunął się na odpowiednią odległość i zablokował jednocześnie atak Darcy'ego Warda i wyhamował trochę prędkość Adriana Miedzińskiego. Skorzystał na tym Jarek Hampel niewątpliwie, który rozpędził swój motocykl niewyhamowywany przez nikogo. Stąd ta cała sytuacja na wejściu w drugi łuk.
Trzyosobowy skład powtórki wyścigu ósmego przy sześciopunktowym prowadzeniu Unibaxu Toruń i to jest naprawdę bardzo ważny wyścig o ogromnym ciężarze gatunkowym, bo zwycięstwo Leszczynian pozwoli im odrobić część strat i złapać na pewno wiatru w żagle. Natomiast Torunianie teraz są w tej trudnej sytuacji, ale znowu z drugiej strony, jeśli wygra Darcy Ward, to będzie taki znak, sygnał dla całego zespołu do konsolidacji, że tę Unię dziś tutaj można pokonać nawet większą różnicą punktów.
A nie jest na straconej pozycji, bo to czwarte pole startowe jest bardzo, bardzo korzystne. Tylko musi wyjść co najmniej równo ze startu, a najlepiej minimalnie lepiej niż Jarek Hampel.
Janusz Kołodziej, kask biały, kask żółty, Jarosław Hampel, kask niebieski, Darcy Ward. To obsada wyścigu ósmego meczu Unibax Unia Leszno. Darcy Ward czy Leszczynianie? Jednak Leszczynianie. Darcy Ward pojedzie szerzej, przy krawężniku prowadzi Kołodziej, poradził sobie Darcy Ward z Jarosławem Hampelem. No na pewno ten motocykl Hampela nie jest tak szybki, jakby sobie tego życzył Leszczynianin. Prowadzi Janusz Kołodziej, przypomnę, jedzie jako rezerwa taktyczna w miejsce Troya Batchelora. Ward teraz popełnił błąd, doszedł do niego bardzo szybko Jarosław Hampel. On wie, o co jedzie, o podwójne zwycięstwo, o odrobienie 4 punktów z 6 straty, która dzieli jego zespół od Unibaxu Toruń. Hampel, no i przemknął obok Darcy'ego Warda. Wydawało się, że ten motocykl Jarosława Hampela nie jest tak szybki jak motor, na którym jedzie Darcy Ward. No i rezerwa taktyczna, no i błędy Darcy'ego Warda, także wykluczenie Adriana Miedzińskiego po upadku powoduje, że Leszczynianie wygrywają po raz pierwszy dziś na Moto Arenie wyścig. Wygrywają go podwójnie, wykorzystując w dobrym momencie, w idealnym, w jedynym możliwym, najszybszym postawienie na rezerwę taktyczną. Wygrywają wyścig 5-1 i z sześciopunktowej przewagi toruńskich Aniołów zostały już tylko i aż będę podkreślał 2 punkty drużyny przewagi Unibaxu Toruń. 25-23.
Tutaj rolą Jarka Hampela było to, aby zablokować pewnie wjazd w pierwszy łuk Darcy'ego Warda. Janusz Kołodziej po 20 metrach już skontrolował sytuację. Widział, że Jarek Hampel nie wyszedł tak dobrze ze startu, aby puścić go tutaj po zewnętrznej części toru, więc pomknął do przodu. Tutaj przesunął swoją linię toru jazdy, widzimy na zewnętrzną część toru, aby skontrolować jeszcze, co się dzieje po wewnętrznej. Tam zauważył Darcy'ego Warda, więc skupił się na dojechaniu po prostu po 3 punkty. Darcy Ward popełnił błąd w pewnym momencie, bo gdyby jechał swoim torem, środkiem toru po tej szybkiej ścieżce, to Jarek Hampel miałby problem z wyprzedzeniem go. Tak w tej walce Wręcz zdecydował się na jazdę nagle po wewnętrznej części toru. Myślał, że zablokuje tam Jarka Hampela, a ten natychmiast przeniósł swoją linię toru jazdy na zewnątrz, więc musiało się stać to, co widzieliśmy na naszych ekranach, a tutaj jakieś nowe przyrodzenie Janusza Kołodzieja na głowie, więc nie po raz pierwszy nas zaskakuje.
No tak, no może rzeczywiście to, że brak fryzury i trochę temperatura spadła i Januszowi Kołodziejowi zrobiło się zimniej. Widzą Państwo radosne twarze kibiców leszczyńskich byków, ale nie pozostają im dłużni. Także kibice toruńscy także są uśmiechnięci. To nie jest brygada antyterrorystyczna w parkingu, a w parkingu jest Jarosław Hampel.